I, uh, I against I, flesh of my flesh and mind of my mind. Two of a kind, but one won't survive. My image is reflecting the enemy's eye, and his image is reflecting mine at the same time. I, uh, I, uh, I against I, flesh of my flesh and mind of my
Siema, siema, zaraz nas tu nie ma i jedziemy na tor! Woo! Ej. Nie, dobra, już mi ponosi, bo dawno samochodem nie jechałem i to takie, taka sytuacja, jak się prowadzi auto w miejscu dozwolonym do tego, czyli na torze, to jest fajnie.
So you and I can't ride together, can't live or can't die together. All we could do is collide together. So I skillfully apply the pressure, won't stop until I'm forever one. A doorstep where death never come. Spread across time till my time never done, and I'm never done. Walk tall, why ever run? When they move, if I ever come. Bad man never fret for war. Tell them come, general, we are gonna start the march.
Mam coś powiedzieć szczerego, nie? To nie idzie na tej oponie jeździć, za dużo przy... Trzeba się rozgrzać, bo ten samochód dwujakiśnie trzeba mocno kopać. Nie ma to sensu na ten moment. No. Że się nagrywa, to muszę dodać parę słów do tej kamery, iż ponieważ nie jeździłem dosyć dawno, to będzie koczkodan ostry, nie? Robiony. Rozgrzewka rąk, rozgrzewka musi być, potem hydro, rozgrzewamy, sprzęgło, hamulec i gaz. Dobrze jedzie! To ma moc, nie? O, jak to daje teraz?
Homework again. I can't help myself, 'cause my friend says in real life it's only the police that ever come looking for you. I am falling in love. I just feeling you are. I am falling in love.
A słuchajcie, jest prosta. Przede mną jest Nissan, ja jestem w Turbo E czterdzieści sześć. Odpalam kamerkę z tyłu i spróbujemy skleić jakąś ładną parę z Marcinem. No Marcin ma troszeczkę dużo więcej doświadczenia. Zobaczymy. I chyba mocniejsze auto, z tego co kojarzę. O.
Jedziemy, tak.
Halo?
Szybko czy szeroko?
Jak chcesz, ja będę się starał dostosować. Ale szeroko jest bardziej widowisko.
No to ja, no to ja ci zrobię szeroko, nie za szybko, rozłożę ci się ładnie, zrobię ci miejsce, tak?
Dobra. O.
These fancy things will never come in between. You're part of my entity, here for infinity. When the war has took its part, when the world has dealt its cards, if the hand is hard, together we'll mend your heart. Because when the sun shines, we shine together. Don't you want me
O.
No tą oponę ruszyć chyba, wiesz? Zaciągnij łychę! Ręcznie zaciągnij. Puść to, kur...
Always coming
No B M W E czterdzieści sześć, e, trzylitrowe, seryjne jeszcze. Tam troszeczkę może coś tam pomożone. No i auto ma skręconą klatkę od górnego. Tutaj we wnętrzu się dużo więcej wydarzyło niż pod maską. I tak jest przygotowywane powoli, powoli do przyszłego sezonu. No i zawieszeniowo jeszcze jest dużo do poprawy. Jest dużo do poprawy jeszcze z mocą. No ale walczymy cały czas, żeby było lepiej.
Jak zrobiłeś to, że ona jest tak głośna?
Znaczy to, że tak głośno jest, to jest zrobione przez przypadek, tak w ogóle nie będzie.
Daj mu!
E, ale już ten wydech zostawiam po prostu na razie taki, jaki jest, bo będzie turbo, więc będzie poprawiony dopiero za jakiś czas.
Czyli są plany na turbo. O kurczę, a mniej więcej kiedy można się tego spodziewać?
Są plany? No nie wiem, czy do następnego roku się to uda zrobić, no bo to jednak budżet nie jest z gumy i go nie naciągniesz.
No tak.
A jest taki plan, żeby to zrobić dobrze. No jak trzeba zrobić dobrze, to trzeba wyłożyć dużo kasy. No i powoli, powoli, może zaczniemy na pewno od malowania i od zrobienia tego z zewnątrz tak, jakbym chciał i wtedy się weźmiemy za silnik. Jak się uda w przyszłym roku, to super, jak nie, to za dwa lata. Myślę, że już będzie tak, jakbym chciał.
Podobało mi się to.
Co to jest?
Która?
To ode mnie? O k***a.
A co tam? Uła.
Paliwo chyba. A nie, chłodnica, to git.
Hear it from your mouth, boy, I wanna taste you.
I wanna skin you with my tongue. I'm gonna kill you.
Helikopterówką. Chciałbym dodać, że wypadł mi, e, słuchajcie, wtrysk z układu chłodzenia, tak? Dokładnie? No.
To jest nitro, ku...
I to.
No.
Patrz, pokaż, to jest wtrysk, który...
Który co?
Który blokuje przewód, żeby woda nie uciekała z układu chłodzenia.
Ja w ogóle wiem, co się stało z tym samochodem.
Aczkolwiek działało.
Co, ty, bo ty...
Auto za pięćdziesiąt koła, to trzeba...
Bo ty to jesteś taki normalny, tak, kurwa?
Trochę więcej wtedy. Już teraz.
Bo ty to taki normalny jesteś.
Ja używam trytytek, a nie wtryski.
Bo ty to taki kurwa normalny.
Ale to tak na bogato trochę zrobione tak właściwie, no bo wtrysk kosztuje swoje.
Tak wnioskuję, że masz da...
Ty też.
Ja mam, ja się przyznaję do tego, kurwa. Ja mam cały zespół, człowieku, one man army, kurwa.
Ja mam na przykład A D H D.
Ty masz...
Fajnie.
Siema, stary.
Siema.
Yy, ogólnie wbijam ci się na przejazd.
Dobra, jak się nie boisz, to wsiadaj.
Luz. Jestem właśnie z Michałem w samochodzie. Michał, ile masz lat?
Siema. piętnaście, kurde, w tym...
piętnaście! Mam do ciebie parę pytań na temat twojego samochodu.
No.
Yy, co było w nim zrobione ogólnie?
jeden sześć jest na klapie, ale tutaj trzy i pół pod maską, nie?
<laughs> Czyli zaczęła jako jeden sześć, tak?
<laughs> M trzydzieści, B trzydzieści pięć. Ta, ale była kupiona ze złapowanym silnikiem, nie? Hydrołapa podłączona w tylny układ, nie? Jak widać. Powyginana trochę, bo moc jest.
Jak długo jeździsz tym samochodem? Jak długo latasz bokiem?
To jest mój trzeci przejazd. Yy, znaczy trzeci raz.
To trzeci raz jesteś na treningu?
Drugi raz na treningu, raz na byłem na placu. I tyle.
Wiesz co? Może... Może ten...
<laughs>
Może nara, nie? Nie no, żartuję.
No poczekaj, poczekaj.
Masz piętnaście lat. Jak nauczyłeś się jeździć, skoro jest to twój trzeci przejazd, powiedz?
Symulator dużo robi. Polecam ludziom, nie?
Na przykład jaki?
Assetto Corsa, nie?
O, dużo, dużo się o tym słyszy ogólnie.
Weź zamknij drzwi, co tak na szybkości?
Ale co, że swoje?
No nie, no moje zamknij, no.
Jak?
No nie umiesz zamykać drzwi w kupecie? No jak to jak?
Dobra.
Jedyna?
Nie jedzie.
No miałeś zamknąć drzwi.
Ale nie jedzie.
No serio?
Nie.
Zgarniałem kałużę największą jaka była. Powiedział o swoim samochodzie, no wyciągnąłem go wczoraj z szopy. Generalnie działa, jeździ. Eee, miałem małe problemy z nim, aczkolwiek już wszystko jest w porządku. No co, nie, nie ukrywam, że nie jest to profesjonalny driftowóz. Bo brakuje mu kurwa wszystkiego.
Ale...
Eee, no ale tak, kątów nie ma. Co? Nagrywasz jeszcze?
A, cały czas.
A. Eee, kątów nie ma, zbieżności nie ma, opony jeszcze są, ale zaraz ich nie będzie, znając życie. Także na szybko auto złożone, dwa osiem, niby podaje. Także.
Nie jebniesz w opony, nie masz psychy!
Generalnie to był, e, to było pomówienie, bo mnie podpuścił. Jest to nagrane!
Oj, nie no, jest git, możesz jechać dalej.
Chyba nic się nie stało.
Say, what's your name anyway? You make me make moves. I see you, you know I see you. I break through to get to you. It's so true, it's so true. I see you, you know that I see you.
Więc w drifcie wygląda tak, że nie zawsze jest kolorowo. Samochód był świeżo po detailingu, po korekcie, ale jak widać, no, no nie udało się, także idziemy naprawiać. Opona strzeliła, zderzak wywaliło. Dokładkę gdzieś zgubiłem. A poza tym wszystko w porządku, nie? Taki, taki to jest sport ogólnie. Tak to wygląda samochód po każdej przejażdżce na tor. Przyjechaliśmy sobie furą na drifty, turbowozem. sto kilometrów, nie no może nie sto, przesadziłem, jakieś siedemdziesiąt. Poupalaliśmy cały dzień, daliśmy wody, paliwa, wszystkiego, jeszcze na kołach wracamy, nie? No to, to jest właśnie, to jest właśnie porządny sprzęt. To mówi, żebym przestał pierdolić głupoty, ale czekaj! Ale tak wygląda opona po całym dniu opalania. O tak, proszę bardzo, jeden komplet na cały dzień. A on? Pokaż, pokaż, pokaż. Ile, ile zużyłeś opon?
A to co to jest? A co to jest?
To jest jego opona.
No druga albo trzecia.
Nie, to jest moja pierwsza opona. Przez cały dzień jedna, a ty zużyłeś ze trzy.
A moja gdzie jest pierwsza? Schowaliście, schowaliście.
Na pewno, na pewno.
Ej, ale bo po co ja zmieniam na semisliki, jak mamy tutaj już semisliki właściwie?